W ostatnich miesiącach emocjonowaliśmy się doniesieniami o kolejnych zakupach złota przez Narodowy Bank Polski. Zakupach, które uplasowały Polskę na drugim za Chinami miejscu na świecie w tym kończącym się roku. Ile złota NBP może jeszcze kupić i od czego zależą decyzje w tej sprawie? Ja nazywam się Tomasz Gessner i właśnie temu przyjrzymy się w dzisiejszym wideo. Patrząc na tegoroczne imponujące zakupy złota przez Narodowy Bank Polski, które od kwietnia do listopada wyniosły około 130 ton, można się zastanowić, dlaczego tyle go kupujemy i gdzie leży granica tychże zakupów. Jeśli spojrzymy na całość naszych rezerw złota, to obecnie szacowane są one na około 358,7 ton. Z kolei odnosząc je do wszystkich aktywów rezerwowych, udział złota wynosi w nich około 12,6%. Z tych 358,7 ton niespełna 105 ton znajduje się w kraju, natomiast pozostałe najprawdopodobniej w skarbcach Banku Anglii. Wielu obserwatorów rynku metali szlachetnych oraz analityków wyraża swoje obawy o składowanie kruszcu poza Polską. Choć pod względem bezpieczeństwa zapewne wskazana byłaby repatriacja części złota, choćby na wzór 100 ton sprowadzonych z Londynu w 2019 roku, to trzeba również wiedzieć, po co bankom centralnym złoto, ale i także rezerwy walutowe. Pamiętajmy, że rezerwowe aktywa mogą być użyte do obrony własnej waluty przed nadmiernym osłabieniem, do czego korzysta się przede wszystkim z walut obcych. Z kolei złoto monetarne jako aktywo będące z nami od kilku tysięcy lat, które przy okazji udowodniło zdolność do przenoszenia siły nabywczej, w przeciwieństwie do walut fiducjarnych, jest postrzegane jako element podnoszący rangę danego państwa w oczach globalnego kapitału inwestycyjnego. Jeśli z kolei pojawiłaby się potrzeba sprzedaży złota monetarnego, powinno być ono fizycznie zlokalizowane obok dużego ośrodka handlowego, a takowym jest właśnie Londyn, gdzie swoje złoto przechowuje także wiele innych krajów. Wówczas nie byłoby potrzeby ponoszenia logistycznych wyzwań związanych z transportem złota od kraju sprzedającego do kraju kupującego, a byłaby to kwestia jedynie sporządzenia odpowiedniej dokumentacji w obrębie Banku Anglii. Zastanówmy się teraz, dokąd NBP może zmierzać ze swoimi zakupami złota. W jednym z niedawnych wywiadów prezes NBP profesor Adam Glapiński sygnalizował, że chciałby, aby złoto stanowiło 20% całości rezerw. Przypomnę, że obecnie jest to około 12,6%. Zakładając, że wartość rezerw walutowych oraz cena złota znacząco się nie zmienią, Polska musiałaby mieć około 570 ton złota w swoich rezerwach, wobec obecnych niespełna 360. Jeśli natomiast zakupy złota finansowane są z rezerw walutowych, wówczas dojście do progu 20% udziału złota oznaczałoby podniesienie rezerw złota do około 530 ton, przy założeniu braku większych zmian cen. Biorąc z kolei pod uwagę 50 krajów o największych rezerwach złota i odnosząc je do całości rezerw, średni udział kruszcu wynosi około 23%, a więc bardzo blisko udziału złota w rezerwach, do którego ma zamiar dążyć NBP. Spoglądając na wszystkie globalne banki centralne, średni poziom rezerw złota w stosunku do całości rezerw oscyluje w rejonie 15%. Warto dodać, że na początku lat 80., a więc dekadę od zakończenia standardu złota przez prezydenta Nixona, udział ten przekraczał 70%.
Historyczna średnia z tych ponad już 5 dekad znajduje się z kolei na poziomie około 40%. Warto także pamiętać o wspominanym na naszym kanale wątku wyrównywania rezerw złota względem PKB w Europie. W ostatnich latach bardzo interesujące spostrzeżenia na temat gromadzonego przez banki centralne złota ma holenderski analityk z serwisu Gainesville Coins Jan Nieuwenhuis. Przedstawił on koncepcję użycia złota będącego w posiadaniu banków centralnych strefy euro do odpisania zgromadzonych w ich bilansach obligacji skarbowych. Takowe umorzenie długu mogłoby się odbyć poprzez przeszacowanie ceny złota do odpowiednio wysokiego poziomu, tak aby zysk z takiego przeszacowania pokrył wartość długu. Aby jednak odbyło się to w skoordynowany, najprawdopodobniej na poziomie Banku Rachunków Międzynarodowych w Bazylei, czyli tzw. Banku Centralnego dla banków centralnych sposób, wszystkie kraje musiałyby wyrównać w określony sposób swoje rezerwy. Wiąże się to chociażby z tym, że każdy z nich ma inną średnią cenę zakupu złota, inną jego ilość, a także inną wartość rządowych obligacji w swoim bilansie. Niektóre kraje strefy euro, np. Holandia, otwarcie przyznają, że wielkość rezerw złota dostosowują nie tyle co względem całości swoich rezerwowych aktywów, czy europejskiej średniej w tym zakresie, ale względem wielkości gospodarki, a więc PKB. Holenderski Bank Centralny posiada złoto o wartości około 4% PKB, podobnie jak ma to miejsce w przypadku Francji, Włoch i Niemiec. Gdyby Polska, wciąż nie będąca członkiem strefy euro, miała podążać w analogicznym kierunku, powinniśmy posiadać około 450 ton złota. Opierając się na średnim udziale złota w rezerwach banków centralnych, deklaracjach Adama Glapińskiego oraz spekulacjach dotyczących wyrównywania rezerw złota względem PKB w strefie euro, można ostrożnie założyć, że NBP będzie dążyć ze swoimi zakupami do posiadania około 450 do 530 ton złota. Stan na listopad to, przypomnę, 358,7 ton, zatem w zakresie zakupowych potencjałów jest tu jeszcze około 100 ton zapasu. Z kolei dane za grudzień poznamy prawdopodobnie około 8 stycznia. Na koniec jak zawsze gorąca prośba o łapki, aktywność w komentarzach oraz udostępnianie materiału znajomym, bowiem bardzo pomaga nam to w rozwijaniu kanału. Kanału, który dzięki Waszemu zaangażowaniu na ostatniej prostej roku zbliża się do okrągłych 10 tysięcy subskrypcji, z nieco ponad 2000 przed rokiem. A zatem do zobaczenia, udanej zabawy sylwestrowej i oczywiście samych sukcesów w kolejnym roku. Do zobaczenia, cześć!